Witajcie, Witalij Portnikow. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Chińskiej Republiki Ludowej uznało za jednostronne zastraszanie wypowiedzi Waszyngtonu mówiące o tym, że prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump gotów jest nałożyć nawet pięciusetprocentową taryfę na chińskie produkty, jeśli Chiny nadal będą kontynuować zakup rosyjskiej ropy. Oświadczył to w szczególności sekretarz Skarbu Stanów Zjednoczonych Scott Bessent, który podkreślił, że Donald Trump rozważa taką możliwość wprowadzenia taryf na zakup rosyjskiej ropy. W odpowiedzi na to chińskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych zagroziło podjęciem ostrych środków, które Chiny mogą podjąć w sytuacji, gdyby taka pięciusetprocentowa taryfa rzeczywiście weszła w życie i zaczęła obowiązywać. Jednak nawet stuprocentowa taryfa na chińskie produkty, która ma zostać wprowadzona na początku listopada, również będzie wystarczająca, aby wywołać poważne problemy w chińskiej gospodarce oraz w handlu ze Stanami Zjednoczonymi, jak i z innymi krajami. Krajami świata. Bez cienia wątpliwości Donald Trump obiecywał do tej pory wprowadzenie tak poważnych i restrykcyjnych taryf zaporowych, licząc, że to wzmocni pozycję Stanów Zjednoczonych w negocjacjach handlowych z Chińską Republiką Ludową, co w konsekwencji zmusi Pekin do zrezygnowania z własnych zakazujących środków i restrykcji. W przypadku rosyjskiej ropy sytuacja może wyglądać inaczej. Dla przywódców Chińskiej Republiki Ludowej zakup tej ropy naftowej może być nie tylko kwestią czystej korzyści ekonomicznej, ale także sprawą politycznej solidarności. W ten sposób przywództwo Chińskiej Republiki Ludowej wspiera prezydenta Rosji Władimira Putina w jego wojnie zaborczej przeciwko Ukrainie, a także umożliwia rosyjskiemu prezydentowi złagodzenie efektów zachodnich sankcji wymierzonych w rosyjską gospodarkę. Bez cienia wątpliwości, gdyby nie chińskie i indyjskie zakupy rosyjskiej ropy, Władimir Putin już dawno byłby zmuszony pomyśleć o zawieszeniu działań wojennych. A zachodnie sankcje miałyby znacznie bardziej uspokajający i otrzeźwiający wpływ na agresywnego rosyjskiego prezydenta i jego otoczenie. Jednak obecnie nie jest jasne, na ile kierownictwo Chińskiej Republiki Ludowej jest gotowe na długoterminową konfrontację ze Stanami Zjednoczonymi w zamian za ciągłe wsparcie Rosji. To samo dotyczy Indii.
Prezydent Trump podczas swojej konferencji prasowej oświadczył, że premier Indii Narendra Modi obiecał mu zaprzestanie zakupów rosyjskiej ropy. Jednakże obietnice indyjskiego premiera na razie nie zostały przekształcone w rzeczywiste wycofanie się. Co więcej, po wprowadzeniu ceł na produkty indyjskie, co Donald Trump tłumaczył, wskazując między innymi, że Indie finansują wojnę zaborczą Rosji przeciwko Ukrainie, zakup rosyjskiej ropy przez indyjskie przedsiębiorstwa nie tylko nie spadł, ale wręcz jeszcze się zwiększył. Co więcej, nawet sankcje Unii Europejskiej oraz Wielkiej Brytanii skierowane przeciwko największym fabrykom wytwarzającym produkty naftowe z rosyjskiej ropy nie przekonały Nowego Delhi do zaprzestania zakupów tego rosyjskiego surowca. Jednakże z Indiami Donaldowi Trumpowi być może będzie łatwiej osiągnąć porozumienie niż z Chinami, gdyż może to okazać się kwestią korzyści czysto ekonomicznej. Przecież dla Indii przede wszystkim ważnym elementem jest dostęp do tanich surowców. A jeśli Waszyngton znajdzie jakieś rozwiązanie, które będzie do przyjęcia dla premiera Indii Narendry Modiego, wtedy premier może zrezygnować z zakupów rosyjskiej ropy. Ujmując to prościej, jeśli z wystarczająco taniej amerykańskiej ropy lub ropy z krajów Zatoki Perskiej uda się produkować produkty naftowe i osiągnąć tę samą korzyść ekonomiczną, którą aktualnie indyjskie rafinerie czerpią z zakupu rosyjskiej ropy i wyrobu produktów naftowych z tejże ropy Narendra. Narendra Modi mógłby zrezygnować z zakupów rosyjskiej ropy w znacznych ilościach. Zakupów, aby nie pogorszyć istotnych dla Nowego Delhi stosunków ze Stanami Zjednoczonymi. Z Chinami może być jednak zupełnie inaczej, ponieważ zakup rosyjskiej ropy przez reżim chiński stanowi część toczącej się na szeroką skalę wojny handlowej pomiędzy Waszyngtonem a Pekinem. Wojny o wpływy i dominację w regionie Azji i Pacyfiku. Jest to wojna, w której Chińska Republika Ludowa pragnie zademonstrować, że Stany Zjednoczone nie są zdolne do zmieniania globalnego porządku w celu zachowania obowiązujących reguł, a wręcz dąży do jego dalszego pogrążenia w chaosie na korzyść reżimów autorytarnych. W tym sensie Federacja Rosyjska Władimira Putina, szczególnie po rozpoczęciu wielkiej wojny zaborczej przeciwko Ukrainie, jawi się jako prawdziwy awangarda autorytaryzmu.
Porażka tego agresywnego państwa w wojnie rosyjsko-ukraińskiej będzie jednocześnie zwycięstwem cywilizowanego świata, zwycięstwem zdrowego rozsądku, zwycięstwem dobra nad złem i porażką ambicji Chińskiej Republiki Ludowej. Dlatego pojawia się pytanie, na jakie koszty ekonomiczne i ofiary przewodniczący Chińskiej Republiki Ludowej Xi Jinping jest gotów, by wspierać reżim Putina i skuteczne promowanie rosyjskich agresywnych ambicji w Europie. I na jakie wyrzeczenia gotów jest pójść Donald Trump, aby powstrzymać nie tylko rosyjską agresję, lecz także chińskie ambicje geopolityczne, a tym samym ubezpieczyć Stany Zjednoczone przed potencjalnymi agresywnymi działaniami Chińskiej Republiki Ludowej w stosunku do Tajwanu? Tak naprawdę wszystko sprowadzi się do gotowości Pekinu lub Waszyngtonu do ponoszenia kosztów. Ten, kto będzie gotów poświęcić odpowiednio dużą sumę pieniędzy, aby zniszczyć wpływy przeciwnika, ten wygra w tej globalnej konfrontacji, która za każdym razem grozi przejściem z wojny gospodarczej w prawdziwe starcie militarne z wykorzystaniem najnowocześniejszego uzbrojenia. Jednak obecnie, na tę chwilę, trwa walka o rosyjską ropę. I, jak widzimy, ani w Waszyngtonie, ani w Pekinie nikt nie zamierza ustępować. Wiele zależeć będzie od tego, czy Donald Trump zdecyduje się na wprowadzenie zaporowej pięciusetprocentowej taryfy przeciwko Chińskiej Republice Ludowej, a także czy europejskie kraje dołączą do amerykańskich sankcji, gdyż w zaistniałej sytuacji powinny one przynajmniej nałożyć sankcje na chińskie i indyjskie przedsiębiorstwa kupującym rosyjską ropę i wytwarzającym produkty naftowe, które wciąż są sprzedawane na rynkach cywilizowanego świata, pomagając w ten sposób przetrwać okrutnemu i niesprawiedliwemu reżimowi Putina. Dziękuję, przyjaciele. Zostańcie na kanale, subskrybujcie moje media, Patronite, Buy Me a Coffee, Donatello, wspierajcie te zasoby, korzystajcie ze sponsorowania na YouTube. Pokoju.